Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Fishu w kolejnym odcinku z Oxygen Not Included. Jak widzicie, nic się za bardzo nie zmieniło, poza tym, że tutaj troszeczkę pokopałem, żeby zrobić miejsce pod jakiekolwiek dalsze nasze budowle. Co dzisiaj mamy w zamiarze zrobić? Na pewno chcę zrobić magazyny, te o których mówiłem wam w poprzednim odcinku. Do tego będę musiał chyba tutaj usunąć te tilesy i tak dalej. Ewentualnie tutaj jeszcze to przeszperać. Okej. No tutaj co tylko będę mógł, to żeby to usunąć, to... A niech Hasan sobie ubierze. Musimy zrobić miejsce pod te magazyny i tak myślę, że tutaj bym chciał taki całą sieć magazynów zrobić. Zobaczymy, jak to ogólnie mi wyjdzie, ale chyba powinno być ok. Bo tak, będę potrzebował około 3 magazyny na ciecz i 2 magazyny przynajmniej na gazy. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Najwyżej się jeszcze coś dobuduje. Czyli tak, będę potrzebował, tutaj powiedzmy, że zrobię ze 2 i teraz tak, potrzebuję długość raz, 2, 3, 4, 5, 6, bo tutaj tak będę potrzebował, ok. Czy ja będę mógł wybudować to zaraz obok, drugi jakby magazyn na to samo? Chyba mogę tak to zrobić. Pytanie, czy jak ja tutaj zrobię tak, to czy mi nie będzie potem jakoś to kolidowało. Także zrobimy najwyżej tak. 12. Dobra, no to by się zgadzało. I co, jak to ma wyglądać? Jak to ma wyglądać? Już objaśniam, pokazuję co i jak. Więc bierzemy tak, kanalizację. Tu będziemy potrzebowali dwa takie eventy kanalizacyjne. Do tego automatyka i czujnik hydro. Moment, nie, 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 nie. Nie tutaj, tylko kratkę dalej. Automatyka, czujnik hydro. Do tego przełącznik sygnału, tak na wszelki wypadek. W sumie to nie jest wymagane, ale jak jest to dobrze. To była bramka XOR bodajże, tak? Wysyła zielony sygnał, jeśli dokładnie jedno z wejść otrzymuje zielony. Wysyła czerwony, jeśli oba lub żadne z wejść nie otrzymuje zielonego sygnału. Tak, dokładnie o to mi chodzi. Czyli to dajemy. Następnie na dole dajemy troje drzwi pneumatycznych, czy tam śluz mechanicznych, coś takiego. Pod spodem pompy cieczy. Nie mogę tutaj zamontować, bo mamy tutaj drabinkę. Ale już będziemy mogli sobie tutaj porobić trochę w międzyczasie, jak oni mi tu będą budować. Będzie to wyglądać tak, że tu jeden bufor, tu drugi bufor, filtr, tak, bufor, tak. I bufor chyba był w tą stronę, z tego co kojarzę. I to ma być strzałką do góry, ten bufor.
Czyli w ten sposób. O, tak ma być postawiony bufor. My będziemy musieli oczywiście tam jakoś dojść, więc zrobię na dwie pompy, chociaż można na jedną, ale tak na wszelki wypadek, jakbyśmy kiedyś chcieli wykorzystać tą ciecz, która tutaj będzie, to żeby były na dwie pompy. I chyba tutaj muszę jeszcze jedną krateczkę dobudować. No dobra, czyli tak to już będziemy mieć zrobione. Następna rzecz, którą musimy zrobić, to tak, podłączyć to do tego. Chyba wystarczy, jak LEDu zastosuję. Chyba tak. Mam nadzieję, że mi się nic tu nie podtopi, bo jak mi się podtopi, to będzie troszeczkę lipa. Więc tak, to musi iść w tą stronę. To idzie tak, tak, tak. Coś źle zrobiłem, coś źle zrobiłem. Momencik. Bo na pewno to musi być zrobione tak, to tak idzie, to tak, tak, tak i tak? Coś takiego ma pójść, z tego co pamiętam. Więc na razie niech to mi pobudują. Jak to zrobią, to wtedy przejdziemy do dalszej części realizacji tego planu. Ogólnie to też muszę jak najszybciej ogarnąć magazyn na gaz ziemny, bo no nie wyrabiam się z nim. I Maciuś mi zasugerował parę zmian, a mianowicie, żeby chociażby zautomatyzować pompy cieczy z takiego względu, żeby nie pracowały w momencie, gdy nie mają tego. Gdy nie mają na przykład 10 kg wody. Także to możemy zrobić. To na pewno trzeba przenieść gdzieś indziej. Podejrzewam, że przeniesiemy to w to miejsce. Tak mi się wydaje. To trzeba będzie chyba usunąć. I nie wiem, czy czasami nie zrobimy jeszcze jakiegoś pomieszczenia z termoaquatunerem, który będzie chłodził tą ropę, co jest tutaj. A dalej zobaczymy. Dalej zobaczymy, jak to pójdzie. Zaproponował zmiany w inkubatorach, żeby nowe pomieszczenie do tego wybudować. I w sumie chyba zrezygnować z tego, bo to chyba nie ma za bardzo sensu. Z takiego względu, że nasi duplikanci no podejdą tutaj, ale mają bezpośrednio tutaj dostęp do tych jajek, więc będą mogli sobie to wrzucić spokojnie i to zajmie im dosłownie kilka sekund, a ja nie będę się męczył z autosweeperem, który nie zawsze działa po mojej myśli. Czy coś jeszcze tutaj takiego było? Żeby spalać w pierwszej kolejności wodór, a dopiero potem węgiel. Okej, fajnie, mogę to zrobić, tylko na razie widzę, że ja więcej zużywam tego wodoru niż go produkuję, więc na razie niech to zostanie. Najwyżej potem się to zmieni. O, dostaliśmy 100 kilo stali. O, jak mi miło. Super. Niezmiennie mnie to cieszy. Tu zapomniałem, że tu mają być płytki powietrzne.
Więc trzeba to wybudować z tego. Ale może niekoniecznie z żelaza, a wybudowałbym to po prostu z miedzi. A tutaj jest dobra akurat materiał. Oj, Hasan, i coś ty zrobił. Dobrze, tutaj mamy niemalże wszystko ukończone. Jeszcze oczywiście musimy ogarnąć sobie rury do odprowadzania tego wszystkiego. Nie wiem za bardzo, jak ja chcę je zrobić. Powiedzmy, że wstępnie tak je zrobię, a jak potem pójdzie, no to zobaczymy. Dobrze, wydaje mi się, że o niczym już nie zapomniałem. Przynajmniej takie przynajmniej mam wrażenie, więc jeszcze sprawdźmy sobie. Podłączenie hydro jest. Podłączenie do prądu będzie. Czy automatyzacja jest tutaj porobiona? Jest porobiona. Pytanie, czy... Bo tak, ja muszę najpierw to ustawić sobie. Czyli z tego, co pamiętam, to było 1,5 sekundy. Czemu tu kropka musi być, a nie przecinek? Tutaj 2,5 sekundy. Tutaj 2,7 sekundy. I ostatni bufor 1 sekunda. Oj, nie, 1 sekunda po prostu. A ten bufor 10 sekund. Około. I to powinno działać z tego, co rozumiem. To jest z tego, co tu widzę, kwestia tylko i wyłącznie tego, że nie jest to podłączone jeszcze do prądu. Więc trzeba po prostu poczekać, aż będzie podłączenie do prądu i wtedy będziemy mogli dalej, powiedzmy, działać. Ale ogólnie wszystko jest dobrze zrobione, bo sobie to sprawdziłem tak na wszelki wypadek. I cóż nam pozostaje dalej? Płytki powietrzne ogarnąć, które muszą być w tę stronę, które będą jakby te gazy, które tutaj mamy, niewypompowane, będą je ściskać właśnie tutaj, dzięki czemu będzie miejsce dla wody i ogólnie dla jakiejś cieczy. Więc najpierw to niech zrobią, a potem pogadamy. Oj, i Oliwier też musiał oczywiście wleźć tutaj, no nie? Demolition Errand? Co to jest za umiejętność? Aha, dobra. Ale ja mam jakiegoś takiego chyba. Gravitas Building. No mam taką osobę, to czemu ja nie mogę tego zniszczyć? Kamila jest taką osobą. Bo tu mi się zaraz, <laughs> że tak powiem, uleje, więc trzeba tutaj zaprzestać tego procederu. Tak wstępnie, póki co. To już mam no dosyć sporo gazu ziemnego i to trzeba jak najszybciej też ogarnąć. O, idzie w końcu Nisbet chyba zniszczyć to. O, dziękuję. Ale śmiesznie wygląda to działko. Wiem, że to są ładne rzeczy, ale no tak właściwie mi to nie są potrzebne. Dobrze, to już mamy wybudowane, więc tu możemy postawić już tą ściankę. To mogą mi zabrać i to też. O, tu widzę, że jakieś przeciążenie mam.
A, bo tu też mam najważniejsze miejsce. I mam tutaj zwykły kabelek, naprawdę. O, chyba tak, jest Arbor Tree Acorn. Więc trzeba to ogarnąć, żeby mi to przenieśli. Czy więcej tego jest? Nie, nie widzę tutaj, żeby to było. Więc pozostaje mi tylko ten jeden. Na razie do ogarnięcia. Dobra, to już mi pobudowali, więc mogę to zrobić, zamknąć tutaj. Tu wszystko niech mi poburzą, co tylko mogą. I tu do budowania niech oni mi wybudują to. Z tym jeszcze się wstrzymam, bo ja chciałbym tutaj poprowadzić rury, o których zapomniałem. No i Kamila gdzie żeś zleciała. To już mamy, więc mogę tutaj płytki dać. Tu już mi zasadziły, więc to mogę zdekonstruować. Strasznie mi się rozrosła nasza populacja pipów. I teraz jak z jednego osobnika zrobiło się nagle... Czekajcie, ile ich jest? Z 10? No tu na tym samym piętrze mam 6 plus 3. No to 9 pipów i jeszcze 2 jajka mam. Masakra, jak to się szybko rozrosło. I cóż, i tutaj powtarzamy tą samą czynność do kolejnego magazynu, powiedzmy. Czyli tak, raz, dwa, trzy, tak, automatyka, filtr, odwracamy go. Dalej, co jeszcze było nam potrzebne? Bramka XOR, czujnik hydro, przełącznik, kabelki, podłączony tutaj. I to powinno działać. Tutaj oczywiście dajemy też już, żeby mi wybudowali pompy, żeby wybudowali również drzwi. Nie przemyślałem jednej rzeczy, że tutaj nie będzie podłączenia do prądu, ale chyba jeszcze dadzą radę tutaj to podłączyć. Tak mi się wydaje, że powinni dać radę. Dopóki tutaj nie zabuduję, to powinni dać radę to podłączyć, więc nie będzie chyba problemu. I tak, i tutaj są te rury. Tu ten kabel automatyzacji to też niech mi usuną. Zrobili coś takiego i coś takiego. Chciałem na początku, żeby to przechodziło przez to, ale za późno się z tym zorientowałem i po prostu już było za późno i mówię, a dobra, to zrobimy troszeczkę inaczej. Ważne, żeby to działało, no nie? Tutaj widzę, że jakąś ciecz jeszcze mam. Nie wiem, dlaczego tu twierdzą, że jest niedosięgalne budowanie, skoro tutaj mają ten przejście normalnie. A nie, nie mają normalnie przejścia. I tu również trzeba będzie to ogarnąć sobie. I to mamy tak właściwie już zrobione. Widzę, że tu już kable też mi podłączyli. Więc to już mogę tak właściwie zamknąć. Z tego co rozumiem. Czyli tutaj Pomału zamykamy ten interes. Już w tym momencie mogę wam powiedzieć, że ten system jest sprawdzony i że on oddaje. I to tak, no, dosyć mocno oddaje. Bo on potrafi tyle rzeczy pomieścić. Bo tak, tutaj spłynie woda. Tutaj się otworzy, pierwsze drzwi się otworzą, drugie drzwi się otworzą, te się zamkną. I w momencie, gdy te się będą zamykać, to te się otworzą i tutaj wpadnie woda i zamknie i po prostu woda, ropa, cokolwiek zamknie tutaj po prostu tą ciecz i wciśnie ją na chama. I tu można naprawdę ogromne ilości tych cieczy magazynować, więc to jest naprawdę super metoda. Ale jest jeden problem, bo czasami bywa tak, że chyba podczas resetu świata, czy tam ładowania świata, potrafią wystąpić błędy. Po prostu tutaj <clears throat> te wszystkie struktury nie wytrzymują ostatecznie ciśnienia i na przykład pękają mi ściany i wylewa wszystko, nagle się wszystko rozlewa i w ogóle makabra jest. Ale poza tym jest to prawie że bezawaryjny system. Czyli tak, tutaj ustawiamy na 2,5, tutaj na 1,5, nie, pierwszy jest na 1,5, ok, drugi jest na 2,5, tak, ustawione, ustawione. Ten jest na 2,7, filtr, ten jest na sekundę, a ten na 10 sekund. Dobra. <clears throat> Mamy to. Niedosięgalne budowanie. Oj, a, bo ja tutaj jeszcze automatyzacji nie podłączyłem do końca. Bo to powinno być tak. I to możemy już zamknąć. I to mamy już prawie że gotowe, tylko tutaj jeszcze muszę mi dobudować. Dobra, i to mamy już zamknięte, tu mi jeszcze tylko dołożą ołowiu i wybudują ten kabel. I mamy to już zrobione. Więc możemy rozpocząć budowę tej ścianki. To też już możemy zrobić, to zburzyć. O, to z chęcią przyjmę, bo tego to ciężko w ogóle pozyskać od naszych pipów. Znaczy one by to prędzej czy później ogarnęły, ale jak jest możliwość zebrania, no to czemu nie skorzystać? Wiadomo. Jeszcze gdzieś tu chyba miałem jakieś arbory, ale już nie pamiętam gdzie. O, akurat paku zdechło. Ciekawe. Aha, tutaj się mi przekopali też, bo ogólnie plan jest taki, żeby wykopać mi tutaj diament. Diament, który będzie mi potrzebny do płytek. Więc niech w wolnej chwili oni mi to wybudują, czy tam przekopią się.
A ja tak patrzę, czy tutaj jeszcze coś może być. No nie, no tutaj jest ten biom szlamowy, ale on raczej nic mi nie da. Tutaj też nic nie ma z biomów szlamowych. No nie mam gejzerów na ten. O, tu ile jest arborakorn. O, to tutaj trzeba się wybrać, żeby dać pipom do zasadzenia. I już jesteśmy w połowie drugiej linijki, więc jest naprawdę fajnie. A drewna łącznie mamy 62 tysiące jednostek. Nie jest to jakiś super wynik, ale no ziarnko do ziarnka, a zbierze się miarka. W sumie to tutaj nawet tego nie potrzebuję. To jest wybudowane, więc tutaj ostatni element można wrzucić. No i musiałeś mi akurat zrzucić na sam dół. Czy tutaj zrzuciłeś? Nie, pewnie tutaj mi zrzucił. Musimy też pomyśleć nad farmą tych półkrzeli, żeby mieć na wapno, na stal. Bo trochę z tym mamy też problem. O, tu też nam już zasadziły, więc kolejną drabinkę można przed nimi odkryć. Masakra, jak dużo jest tych pipów. One szczęśliwe są w ogóle? A, one są pewnie nieczesane nawet. No, co zrobić? No nie wszystkie mogę wyczesać. To też proszę mi w miarę możliwości ciąć. A to niestety jest znowu za zimno. Nie wiem czemu. Widziałem ten arborakorn. Czy ty biegniesz, żeby to wyrzucić stąd? Tak. To jak już tak pobiegłeś, to chociaż zasadź od razu. Nie, bo po co? No, chyba jakiś idzie. Idzie sadzić. Pięknie. To też mi już pobudowały. Okej, no to proszę mi wybudować w takim bądź razie. I tutaj tak. I tak. Matko, tu 17 kilo gazu już jest. I chyba faktycznie zrobię coś takiego, że no to zdekonstruuję i tutaj postawię baterię, tą smart, bo widzę, że faktycznie tutaj jest tego trochę. Inteligentna bateria, automatyka i tutaj stację kontroli położymy. Muszę też pomyśleć nad generatorem z gazu ziemnego, żeby gaz ziemny też używać. Oj, nie tutaj, nie to. Źle przeciąłem. Bo to tak ma być. No tak, tylko zapomniałem, <laughs> że tu jeszcze też trzeba kabel poprowadzić w takim razie. A, i tutaj widzę, że już też mi pobudowali. Więc to mi proszę zabrać, albo nie, bo wy tu z tego wybudujecie mi resztę tych płytek. O, i już jest, więc mogę to dać tu.
A tutaj odciąć... O, super. I teraz tak, bo to ma wysoki próg, czyli niski próg to 20, to tu ustawimy na 30 niski próg. I żeby mi spalało najpierw... Najpierw żeby mi spalało po prostu wodór, a dopiero potem, żeby się zajęło węglem. A, tu też mi wybudowali. Super. Dobra, czyli robimy kolejną rzecz. To zamykamy. Będę potrzebował na pewno transformatora, tylko nie wiem, czy ten mi wystarczy. Do 1000 W. A ten do 4000 W. <laughs> Ten do 1000 W, a tu będę miał... No to nie, to ja wolę ten duży transformator, tylko tak średnio mam go gdzie położyć, ale to w takim razie przedłużymy to tak, a to mi usuńcie. I tu postawimy transformator. Wiecie o czym zapomniałem? No właśnie. Zapomniałem o tym, że to też muszę przecież podłączyć. Wstępnie tak, potem chyba będę mógł to inaczej rozwiązać. Potem jak będziemy mieć więcej źródeł po prostu ropy, to ta ropa będzie szła tutaj, a ta tutaj będzie szła, znaczy tam będzie szła ta tutaj z dołu. Taki jest plan wstępny. Paliwo też trzeba ogarnąć. No, pierwsza dostawa już leci. O, i ropa też. Aha, bo to leci tutaj. No dobra, no niech będzie, że tutaj niech leci. Ale w sumie to ja bym mógł im powiedzieć, że nie, niech tu nie leci. Niech to leci dopiero, jak tutaj będę miał coś takiego chcę, żeby mi robili. I dobra, i tutaj mamy już to zrobione. Analogicznie będę robił z gazami, podobnie. Tylko że z tą różnicą, że dla gazów będzie to nieco mniejsze, bo nie będzie potrzebowało podwójnych ścianek, ale może dla estetyki, żeby to było wszystko prawie takie same, to zrobię. Już znowu nie macie szlamu? Gdzie jest szlam? Wy mi cały szlam zmarnowaliście na to. Także no trzeba będzie to jak najszybciej <clears throat> zastąpić tą farmą pszenicy śnieżnej. Do tego wykorzystamy kilka pipów. Tu już widzę, że kolejny arborakorn jest. Nie sądziłem, że te grzyby będą zużywały aż tyle tego szlamu. W tym przypadku akurat czujnik Atmo zastosujemy oraz standardowo bramka XOR. No i tutaj już nie mogę.
Niestety. Ale praca zespołowa, ładnie. Dobra, to mamy zrobione. Więc możemy w sumie to już chyba zamykać ten interes. Ewentualnie jeszcze tutaj właśnie kabelki poprowadzić do pomp, które tutaj będą działać sobie. Mhm. I teraz tak, jeszcze pompa. No tutaj akurat nie dam jej. I może nie ze stali. Z amalgamatu zrobimy. Jak widzicie, tutaj to wszystko dobrze działa, przynajmniej póki co. Nie wiem, dlaczego tutaj się nagle znalazło paliwo w tej kratce. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać potem. Że na przykład nie rozsadzi przez to tutaj mi tej kratki. Zobaczymy. Ale ogólnie wszystko działa tak, jak powinno. Tylko że no niestety jest taki jeden mały problem, powiedzmy, że powinienem wypompować stąd powietrze. Bo gdybym nie miał tutaj powietrza, to tutaj bym mógł sobie normalnie korzystać z tego czujnika hydro, a tak to niestety przez to no tak średnio mogę z tego korzystać. Tutaj dajmy czujnik hydro. O, Pip właśnie mi umarł. Ojej, oj. Smutno. Ale dalej mam mnóstwo innych pipów. Ale ogólnie chciałem powiedzieć, że ten rozgałęźnik, co zrobiłem, nawet się sprawdza. Że nie widziałem jeszcze problemów, żeby tutaj były z tym związanych. No, już kolejny Arboracorn. Dobra, już biorę. Nawet dwa! O cie panie. Szalejecie teraz z tymi nasionkami. Na wodór nam niknie w zastraszającym tempie. Nie wiem, po co aż takie to grube może buduję. Ale chcę zachować jakąś tam symetrię, powiedzmy, względną. Ach, znowu zrobiłem ten sam błąd. O Boże, czy oni mi rozwalili mi wszystko poza tym, co najważniejsze. Ech. Ha, mamy już drugie piętro Arbor Tree ogarnięte. Nice. Kurde, ja tu miałem te powietrzne zrobić. A, dobra, już trudno. A, no i oczywiście tutaj też zapomniałem, no nie? Matko, ile wy macie morali? Skąd takie morale macie? Skąd wam się to wszystko pobrało? Oj, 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 nie mam już tego wodoru. Właśnie mi się skończył. Ale to dobrze, bo akurat kończymy robić magazyn i akurat będziemy mogli zrobić przy okazji, będziemy mogli zrobić elektrownię na gaz ziemny. To muszę usunąć, bo to mi strasznie tutaj psuje cały zamysł wszystkiego wszechświata.
I trzeba to w ogóle przenieść gdzieś, nie wiem gdzie. A najlepiej w ogóle usunąć to. Pipy wy moje kochane, co wy robicie w ogóle ze swoim życiem? Zapewne nic. Więc weźcie się za robotę. Tu już próżnia jest, ale tu jeszcze nie ma próżni. Tu jeszcze wypompowuję. Dobra. Tu zostało nam tylko zamknięcie tego, więc to zrobimy. I wypompowanie. I będziemy mieć dwa magazyny. Tu jeszcze jeden powinien powstać na wodę, ale na razie tutaj mamy wodę, więc tutaj niech to na razie pozostanie. Najwyżej potem się go gdzieś wybuduje jeszcze. Ale no tutaj chcę mieć te takie magazyny, a tutaj mieć całą taką jakby infrastrukturę. Ja chcę mieć najbardziej jak to jest tylko możliwe uporządkowane, więc no zobaczymy, jak to wyjdzie. A to mogę w sumie odłączyć od prądu, bo Maciuś mówił, że tak, wszystko jest pod Maciusia. Nie no, ale wiedziałem mniej więcej, że to się nie opłaca, ale tak mówię, a miałem mało jajek, to mówię, a sobie podłączę, bo czemu nie. Ale teraz faktycznie jak mam te rzeczy popodłączanych do tego jednego obwodu, no to dobrze jest jakby było no tego tutaj więcej, no nie? Weźcie mi wytłumaczcie, dlaczego tu mi woda nie chce iść. Bo ona idzie tylko tu. Dobra, tu też jest zamknięte, więc możemy też tu podłączyć to i wypompować gaz, który tutaj się zbiera. Już tak nie ma, nie ma? Dobra, czyli możemy w końcu przejść do działania. Proszę bardzo. Cały gaz ziemny proszę mi tutaj przetransportować. Tu może odetnę już. O nie, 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 nie. Prawie bym cały gaz ziemny, który tutaj wpuszczam, wywalił. To nawet mogę trochę dłużej dać. Na 60 sekund powiedzmy dajmy. Tak wstępnie. Matko, tu już 40 kilo się nazbierało. Tutaj ze, nie wiem, 360 sekund to ile jest? 6 minut. Może nie aż tyle. Ale 180 sekund? Coś takiego. A czemu mi się tutaj nie zrobiło na 2,5? No i tu już jest 60 kilo gazu ziemnego. Nice. Dobra, zrobiliśmy te magazyny. Mamy tutaj magazyn na ropę, na paliwo i w przyszłości powstanie również magazyn na wodę, ale to gdzieś tam w późniejszej przyszłości. Na razie to są te 2-4 magazyny, które są mi najbardziej potrzebne.
Czyli tak, tutaj mamy na gaz ziemny, a tu będzie jeszcze na wodór, który będzie kiedyś tam magazynowany, bo prawdopodobnie później trzeba będzie to troszeczkę powiększyć, co tutaj mamy. I trzeba będzie po prostu, i tego wodoru będzie dużo iść i wodór potem będzie potrzebny również do rakiet, więc no trzeba będzie coś takiego powiedzmy wykombinować. Dobrze, miałem zrobić jeszcze dużo rzeczy, ale no nie powiem, ale budowa tych magazynów sprawiła, że dosyć dużo czasu mi to zajęło, więc no niestety, ale na tym zakończę ten odcinek. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia. No i cześć!